Witam raki. Wielu z Was jest na drodze, gdzie liczy się praca. Ostra konkurencja i metodyczny trening. Oczywiście zdajecie sobie sprawę z tego, że wygrać mogą najlepsi, a Wy oczywiście aspirujecie do tej grupy. Wiecie też, że sukces należy poprzeć systematyczną pracą nad własnym rozwojem i oczywiście w określonym kierunku. Niektórzy w tym tygodniu będą zamykać pewien etap, ponieważ w niektórych dziedzinach, moi drodzy, już osiągnęliście wszystko, co było do osiągnięcia. I niestety niektórych z Was nie będzie to cieszyło, bo przecież wolicie trzymać się tego, co jest pewne, no i oczywiście znane. Ale musicie pamiętać, że takie zmiany mogą być dobre. I dopiero możemy je dostrzec z perspektywy czasu, jakie korzystne dla nas. Ile razy, słuchajcie, było tak, że czemuś byliśmy przeciwni, buntowaliśmy się, a dopiero z upływem czasu dochodziliśmy do wniosku, że tak naprawdę dobrze, że się stało tak, a nie inaczej. Jeżeli znajdujecie się obecnie w jakichś trudnych dla Was sytuacjach, to kluczowym w tym całym ambarasie jest to, żeby zachować równowagę. W kwestiach emocjonalnych powinniście w tym tygodniu zachować cierpliwość i niczego nie przyspieszać, bo jak to się mówi, co ma być, to i tak będzie. I musicie też pamiętać, że wewnętrzna równowaga jest największą siłą. Dlatego unikajcie w życiu skrajności. Starajcie się też znaleźć złoty środek w każdym działaniu. Jeżeli na drodze panów w tym tygodniu pojawi się kobieta, będzie ona bardzo konkretna, rozsądna i będzie zwięźle komunikowała swoje potrzeby. Na pewno nie będzie bujała w obłokach i z tą kobietą będziecie mogli porozmawiać o konkretnych sprawach. No i musicie tu jeszcze na jedną rzecz uważać, żeby nie mówić do niej aluzjami, bo bardzo szybko sprowadzi Was na ziemię. Z kolei panie w tym tygodniu mogą spotkać pana. Będzie on trochę nieśmiały i zamknięty w sobie. Na początku nie będzie okazywać uczuć, przynajmniej słownie. Będzie, ale zauważycie jedno, że troszczy się o Was i jest opiekuńczy. A w momencie, kiedy się otworzy, choć tak jak mówiłam, no zajmie mu to trochę czasu, Będziecie w stanie stworzyć harmonijny i naprawdę romantyczny związek. Pozdrawiam. Witajcie, Skorpiony. W tym tygodniu może się zdarzyć coś nowego. I te zdarzenia mogą Was zmienić. Po prostu nie będziecie wiedzieli, co z Wami się dzieje. Ale nie powinniście się tym martwić. Bo jeżeli Wasz świat przewrócił się do góry nogami, to też stańcie na głowie. Zdobądźcie się na kreatywność i spójrzcie na tą całą sytuację innymi oczami. Bądźcie też cierpliwi i zachowajcie pogodę ducha. Jeśli niektórzy z Was prowadzą działalność gospodarczą, to będzie dobry moment na poszerzenie jej oraz zdobycie nowych rynków czy kontraktów handlowych. Jednak musicie być uważni i musicie skrupulatnie czytać wszystkie umowy. W waszym życiu pojawi się też ktoś, kto stworzy dla was możliwości, które powinniście jak najbardziej wykorzystać. Może to być nauczyciel, pracodawca, również mistrz duchowy. Pokaże on wam, jak twórczo powinniście wykorzystać swoje możliwości. Niektórzy w tym tygodniu będą się zastanawiać, czego tak naprawdę chcecie, co jest ważne w życiu. Bo czasem każdy z nas żałuje rzeczy, które zrobił. I wtedy zazwyczaj właśnie mówimy, że jak mogłem to zrobić. Ale słuchajcie, nie warto żałować. No bo niestety stało się i koniec. Jedyną rzeczą wtedy, jaką możemy zrobić, to po prostu wyciągnąć wnioski. Bo też pamiętajmy, że przez nierobienie niczego nie rozumiemy, czego potrzebujemy, co nas w życiu obarcza. No i w ten sposób też nigdy nie zrozumiemy tego, jacy jesteśmy. Niektórzy z Was będą wkraczać w nowy etap życia. Jeżeli nawet uważacie, że w tym momencie jest to ryzykowne, to podejmijcie to ryzyko i się nie bójcie. Może to być nowy związek, może to być nowa praca, może to być nowa znajomość, pomysł. I też pamiętajcie, że aby coś odkryć nowego, potrzebna jest zmiana. Więc pozwólcie prowadzić się intuicji, wsłuchajcie się we wewnętrzny głos Ale też z drugiej strony zachowajcie umiarkowanie we wszystkim, co robicie. Też karty radzą, żeby zwolnić pogoń za dobrami materialnymi, bo możecie przez to stracić coś, w sensie może jakieś dobra, którymi obdarza Was los. Pozdrawiam. Witam ryby. W tym tygodniu może się Wam wydawać, że stoicie w miejscu. Nawet jak tego nie chcecie. To jest tak, jakby cały świat Wam pokazywał, że macie czekać. Nie wiecie, co i kiedy się zdarzy. Po prostu musicie czekać, ale to od Was zależy, jak wykorzystacie ten czas. Albo możecie obsesyjnie czekać, myśląc dlaczego, ile jeszcze, albo macie świadomość, że czekacie, ale dostrzegacie również wokół siebie małe rzeczy, które się dzieją tu i teraz. Dzieje się tak dlatego, że niebawem wkroczycie w nowy okres w życiu. I właśnie ten czas czekania jest potrzebny po to, żebyście się zastanowili i zweryfikowali, jakie doświadczenia z przeszłości chcecie zabrać w przyszłość. Jeśli w tym momencie wydaje się, że nie starczy Wam sił, to wierzcie mi, nie jest to prawda. Bądźcie cierpliwi i idźcie małymi kroczkami, a wszystko Wam się uda. Pamiętajcie, że równowaga gwarantuje sukces tym, którzy mają wiele cierpliwości i umieją czekać. Omijajcie sytuacje, które będą według Was wątpliwe, które będą Was w pewnym sensie martwić, wzbudzać Wasz niepokój. Jeżeli od jakiegoś czasu pracowaliście nad projektami, to niebawem je ukończycie. Możliwe też jest, że podejmiecie współpracę, gdzie stworzycie trzyosobowy zespół. W pracy natomiast się wykażecie przydatnymi zdolnościami na swoim stanowisku. Niektórzy z Was będą rozważali wspólne zamieszkanie bądź powiększenie rodziny. Inni, tak jak wcześniej wspominałam, będą zamykać jeden etap życia i wchodzić w drugi. Ale w tym momencie będziecie mieli opiekę z góry. Będziecie też się zastanawiać nad tym, co udało Wam się osiągnąć, a czego nie zrealizowaliście. Czyli w pewien sposób będziecie oceniać sami siebie.
Ale ważne jest, żebyście nie trwali w poczuciu winy i nie obciążali siebie, bo to i tak, moi drodzy, nic nie da. Jeżeli popełniliście jakieś błędy, macie do tego prawo, bo jesteśmy tylko ludźmi. Więc wyciągnijcie wnioski i idźcie dalej. W tym tygodniu może się też pojawić możliwość korzystnej współpracy. Okazja do zarobienia pieniędzy, która może przyjść nagle i niespodziewanie. Więc bądźcie czujni. I ważne w tym wszystkim jest to, żebyście nie trzymali się kurczowo schematów i wybierali nietuzinkowe rozwiązania. Pozdrawiam.